Witajcie, dzisiaj zapraszam Was po przepis na sałatkę na Halloween. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania, ponieważ sałatka jest pyszna, możecie ją sobie zaserwować dla siebie albo także dla Waszych gości. Składniki, które będziecie potrzebować do wykonania sałatki, to m.in. właśnie makaron. Ja mam tutaj halloweenowy typowo, czyli mamy tutaj pająki, dynie oraz nietoperze, także taki w klimacie właśnie Halloween. 100 g łososia, ja mam tutaj właśnie łososia wędzonego na gorąco. Kilka różyczek brokułu. Jeżeli chodzi o brokuł, ja będę go robić w wersji papki, dlatego że chcę, żeby ładnie on się rozprowadził po całym makaronie i ładnie się poprzyklejał. Jeżeli wolicie wersję na przykład al dente, to jak najbardziej taką wersję możecie zachować. Papryka czerwona i ją będę kroiła właśnie w takie bardzo, bardzo cieniutkie paseczki. Połowa puszki kukurydzy. Ser mozzarella tarty i tutaj mam 80 gram. Szczypiorek do posypania dla ozdoby na górze sałatki. A naszym sosem będzie majonez połączony z jogurtem greckim gęstym 1 do 1. Jeżeli nie chcecie używać jogurtu, możecie po prostu zachować sam majonez, a jeżeli chcecie zdrowo, to możecie użyć samego jogurtu gęstego. Więc jak już macie wszystkie składniki, to teraz podążajcie za mną.
Kochani, jeżeli wykonaliście sałatkę, koniecznie zróbcie zdjęcie, oznaczcie mnie na Instagramie, a ja Was udostępnię u siebie na profilu wyróżnionej relacji, więc tam zawsze będziecie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli mnie oznaczycie, wtedy będę mogła Was także odwiedzić, polajkować i skomentować. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco, a my widzimy się w kolejnym kuchennym odcinku.